E, witam. Na tym filmie przedstawię możliwość generowania operacji konturowej dla operacji dwójpółosiowej z zakładki dwa iks frazowanie. Aby przejść do kama, klikam prawym przyciskiem myszy w obszarze roboczym, wybieram obróbka cam. Szablon domyślny. I w tym miejscu najpierw musimy nadać przygotówkę, a więc zakładka ustawienia i klikam dodaj przygotówkę. Przygotówka będzie taką autokostką z nadatkami zerowymi. Zatwierdzam. Pyta się, czy ukryć. Jeszcze nie. Teraz sobie nadamy bazę w środku naszej części pomiędzy tymi narożnikami przygotówki. A więc klikam baza, poziomy bezpieczny ustawię na pięćdziesiąt i wybieram otwórz bazę. Baza z trzech punktów. I aby utwierdzić yy, tą płaszczyznę na środku tej przygotówki, wystarczy teraz kliknąć prawym przyciskiem myszy w obszarze roboczym i wybrać pomiędzy. Teraz sobie zaznaczam narożnik pierwszy, drugi i pomiędzy nimi mamy już utwierdzoną bazę punktu zerowego. Następnie oś X w środku tej krawędzi i oś Y w tym miejscu. Zatwierdzam z prawej strony, z lewej i baza jest już dodana z tym poziomem bezpiecznym pięćdziesiąt, który się tutaj wyświetla ponad tą płaszczyzną. Przechodzimy teraz na zakładkę dwa iks frazowanie i operacja, która mnie interesuje, jest to operacja konturów. Przed tym jeszcze sobie przygotówkę wygasimy. Prawym pokaż ukryj i wybieram tą operację konturów. Do cech nadamy sobie profil. Będzie to profil jeden tej elipsy i drugi tego, tej fasolki. A więc wybieram cechę utwórz, profil OK i sobie zaznaczam krzywą dolną tej elipsy i z shiftem dolną krzywą tego rowka. Zatwierdzam. Po lewej stronie cechę profil też mogę zatwierdzić. I pojawiło się okienko do wybrania narzędzia. Ja sobie wybiorę narzędzie z biblioteki. Niech będzie to narzędzie pięć milimetrów fles maczowo-czołowy. Długość damy na trzydzieści. I przechodzę na drugą zakładkę nadania numeru narzędzia oraz korektorów średnicy i długości. Następnie zakładka trzecia. Będzie to oprawka. Oprawka niezbędna jest nam do sprawdzenia ewentualnej kolizji, czyli poprawności dobrania długości narzędzia, czy oprawka nie uderzy w przygotówkę. Ostatnia zakładka, parametry prędkości posuwu.
Przejazdy ze słówkiem rapid, czyli ruch szybki. Obliczyć jeszcze nie, ponieważ w parametrach sobie nadamy bazę obróbkową oraz krok w dół na trzy milimetry. Klikam oblicz. Tutaj mamy ścieżki, które generują się względem tego nadanego profilu, tej cechy profil. I tutaj widzimy, ścieżka mimo nadania kroku w dół jest tylko wygenerowana na dole tutaj tej, tej kieszonki, tej elipsy. Tak samo jak tego rowka. Gdzieś tak, ponieważ do cechy nadaliśmy tylko profil, a nie powierzchnię, więc muszę wskazać programowi górną, górną powierzchnię, gdzie te ścieżki mają być generowane. Wchodzę w zakładkę granice i w tym miejscu wybieram przycisk góra i sobie oznaczam dowolny punkt na tej górnej powierzchni, wskazując przy tym górę, czyli granicę ścieżek, gdzie będą generowane. Wybieram oblicz i teraz jak widać już ścieżki zostały wygenerowane względem tego poziomu góry, czyli względem góry mamy trzy milimetry w dół, następnie kolejne trzy milimetry w dół. Ścieżka zostaje wygenerowana względem cechy tej profilu. Możemy również ten szyk zmienić. Na zakładce ustawienia ścieżki będzie to szyk ścieżki z promieniowego na równoległy. OK. Teraz sobie sprawdźmy szybką weryfikacją charakter pracy tego narzędzia względem tych dwóch kieszonek. Przejście wykańczające i teraz po danym kroku narzędzie prze, przechodzi do kolejnej cechy, czyli do kolejnej kieszeni. W tym miejscu chciałbym to zmienić, ponieważ chciałem, aby narzędzie wykonało kompleksowo jedną kieszeń, następnie przeszło do drugiego, aby nie powstały jakieś szarpania i zbędne przejścia między dwoma kieszeniami. Aby to zmienić, przechodzę na zakładkę ograniczenia, przechodzę na zakładkę ustawienia ścieżki i zmieniam kolejność obróbki z poziomów najpierw na obszary najpierw. W tym miejscu narzędzie wykona kompleksowo jedną kieszeń, następnie dopiero przejdzie do tej kolejnej cechy w tym miejscu. Tak samo, tak samo jak w operacji zygzaku czy spiralnej jest taki parametr jak typ oczyszczania boków. W tym momencie jest ustawiony wykańczająco, czyli po danym przejściu na jednym poziomie trzech milimetrów narzędzie wykona przejście wykańczające wokół, tutaj wokół tego profilu.
Możemy oczywiście to zmienić, na przykład na brak. Wtedy jest prawdopodobieństwo, że w tych miejscach na końcu powstaną pewne, pewne nadatki pozostałe przy narożnikach, tak samo jak i w tym miejscu, tak? Więc myślę, że ten tryb oczyszczania boków warto zostawić na wykończająco. Niech narzędzie po każdym poziomie dogładzi tutaj tą zewnętrzną powierzchnię. Jeżeli byśmy chcieli na przykład uzyskać ścieżkę na profilu bądź na zewnątrz tego profilu, jest też taki parametr jak ograniczenia. W tym momencie jest stycznie zewnątrz, wewnątrz, czyli narzędzie pokonuje tutaj yy, tą cechę stycznie do oznaczonego, oznaczonego profilu. Jeżeli sobie oznaczę na profilu, w tym miejscu narzędzie środkiem swojego, yy, swojej średnicy będzie poruszało się po granicy, czyli po tej cesze, którą oznaczyłem do operacji. Tak samo możemy sobie zmienić na przykład na stycznie na zewnątrz. Ja sobie pozostawię jednak stycznie wewnątrz. Sprawdzimy weryfikację bryłową zdefiniowanej operacji. Ok, efekt finalny jest przedstawiony. Tu widzimy, narożniki zostały wygładzone dokładnie, więc to oczyszczanie resztek jak najbardziej niech pozostanie włączone. Zamykam weryfikację bryłową i mogę przejść już do definicji maszyny i wygenerowania kodu wyjściowego. Prawym na maszynę zarządzaj. Wybieram postprocesor Z W F trzy X. Zatwierdzam. Prawym klikam na obróbkę konturów i wybieram utwórz plik wyjściowy. W tym miejscu pamiętamy, aby wybrać bazę obróbkową na tą naszą bazę zdefiniowaną. Ewentualnie możemy tu wskazać miejsce wygenerowania tego kodu N C. Mamy kod gotowy do wrzucenia na maszynę. I tu jest, kończy się nasza praca z programem. Dziękuję za uwagę.